Przełomowe zmiany w systemie emerytalnym wstrząsnęły Polską. Seniorzy, którzy pracowali przed 1997 rokiem, mogą otrzymać znacznie wyższe świadczenia. W tym materiale przedstawimy wszystkie szczegóły dotyczące nowych przepisów, terminów i kwot, które mogą zmienić życie tysięcy emerytów. Nie przegap tych istotnych informacji. Witajcie, drodzy widzowie. Mamy dla Was dziś absolutnie sensacyjne informacje, które mogą diametralnie zmienić sytuację finansową wielu polskich seniorów. Jeśli wy lub ktoś z waszych bliskich pracował przed 1997 rokiem, to koniecznie oglądajcie do końca, bo te informacje są warte dosłownie tysięcy złotych. Wyobraźcie sobie, że właśnie teraz, w sierpniu 2025 roku, wchodzą w życie przepisy, o których mało kto wiedział, a które mogą przynieść nawet kilka tysięcy złotych dodatkowego świadczenia. To nie jest żart ani kolejna niepotwierdzona plotka, to fakty, które właśnie dla Was dokładnie sprawdziliśmy i zweryfikowaliśmy. Zacznijmy od tego, co wywołało największe poruszenie. Otóż okazuje się, że osoby, które przepracowały minimum 15 lat przed rokiem 1997, mogą ubiegać się o specjalny dodatek wyrównawczy. Ten dodatek jest związany z niedoszacowaniem wartości ich pracy w poprzednim systemie emerytalnym. Mówimy tutaj o kwotach, które mogą sięgać nawet 2800 zł miesięcznie. To prawdziwa rewolucja w świadczeniach emerytalnych. Ale uwaga, to nie wszystko. Rząd wprowadził także specjalny program rekompensacyjny dla osób, które w latach 1980-1997 pracowały w szczególnie trudnych warunkach. Jeśli należycie do tej grupy, możecie otrzymać dodatkowe świadczenie wyrównawcze w wysokości od 500 do nawet 1200 zł miesięcznie. To oznacza, że łączna kwota dodatkowych świadczeń może przekroczyć 4000 zł. Teraz zapewne zastanawiacie się, jak to możliwe, że o tym nie słyszeliście wcześniej. Otóż cała procedura została zatwierdzona w ekspresowym tempie, a pierwsze wypłaty mają ruszyć już we wrześniu 2025 roku. Jednak żeby otrzymać te pieniądze, musicie złożyć odpowiedni wniosek. I tutaj właśnie pojawia się haczyk. Termin składania wniosków jest ograniczony. Kluczowe daty, które musicie zapamiętać, to 15 sierpnia 2025, początek przyjmowania wniosków, oraz 31 października 2025, ostateczny termin ich składania. Po tym terminie, niestety, ale możecie stracić szansę na te dodatkowe pieniądze. Dlatego tak ważne jest, żeby działać szybko i nie zwlekać z formalnościami. Co konkretnie trzeba zrobić, żeby otrzymać te pieniądze?
Przede wszystkim musicie zgromadzić odpowiednią dokumentację. Potrzebne będą świadectwa pracy z okresu przed 1997 rokiem, potwierdzenie opłacania składek oraz w przypadku pracy w szczególnych warunkach dokumenty potwierdzające charakter wykonywanej pracy. Ale nie martwcie się, nawet jeśli nie macie wszystkich dokumentów, istnieją sposoby na ich odtworzenie. ZUS uruchomił specjalną infolinię, gdzie możecie uzyskać pomoc w skompletowaniu niezbędnej dokumentacji. Dodatkowo w każdym oddziale ZUS zostali wyznaczeni specjalni doradcy, którzy pomogą Wam przejść przez całą procedurę. Co ciekawe, program obejmuje również osoby, które już przeszły na emeryturę. Jeśli obecnie pobieracie świadczenie emerytalne, a pracowaliście przed 1997 rokiem, również możecie ubiegać się o te dodatkowe pieniądze. To świetna wiadomość dla tysięcy seniorów, którzy często borykają się z trudną sytuacją finansową. Warto też wspomnieć o dodatkowych bonusach. Osoby, które złożą wnioski w pierwszym miesiącu programu, czyli do 15 września 2025, mogą liczyć na specjalny dodatek aktywizacyjny w wysokości 500 zł. To jednorazowa wypłata, ale zgodzicie się, że warto się pospieszyć. A teraz uwaga na bardzo ważną informację. Nie dajcie się nabrać oszustom. Pojawiły się już pierwsze próby wyłudzeń, gdzie różne osoby oferują pomoc w załatwieniu wyższych świadczeń za opłatą. Pamiętajcie, że cała procedura jest bezpłatna, a jedynymi oficjalnymi miejscami, gdzie możecie złożyć wniosek, są oddziały ZUS oraz platforma PUE ZUS. Co jeszcze trzeba wiedzieć? Program obejmuje również osoby, które pracowały w nieistniejących już zakładach pracy. W takich przypadkach ZUS pomoże w odnalezieniu dokumentacji w archiwach państwowych. Czasami proces może potrwać dłużej, ale warto uzbroić się w cierpliwość, bo stawka jest naprawdę wysoka. Zastanawiacie się pewnie, czy są jakieś dodatkowe kryteria, które trzeba spełnić. Owszem, ale nie są one szczególnie skomplikowane. Podstawowym warunkiem jest udokumentowanie pracy przed 1997 rokiem oraz obecnie posiadane prawo do emerytury lub renty. Nie ma znaczenia, czy obecnie pracujecie, czy jesteście na emeryturze, możecie ubiegać się o te dodatkowe świadczenia. A co z osobami, które pracowały na część etatu lub miały przerwy w zatrudnieniu? Tutaj również mamy dobre wiadomości. Program uwzględnia różne formy zatrudnienia, a przerwy w pracy nie dyskwalifikują z udziału w programie.
Każdy przypadek jest rozpatrywany indywidualnie, a ZUS zobowiązał się do maksymalnie przychylnego podejścia do wniosków. Warto też wspomnieć o tym, że te dodatkowe świadczenia są wolne od podatku. Tak, dobrze słyszycie. Cała kwota trafi bezpośrednio do waszej kieszeni. To kolejny powód, dla którego warto zainteresować się tym programem i złożyć wniosek jak najszybciej. A teraz zastanówmy się, co możecie zrobić z tymi dodatkowymi pieniędzmi. Może to być świetna okazja do realizacji odkładanych planów, remontu mieszkania, czy po prostu poprawy jakości życia. Pamiętajcie, że te pieniądze się wam po prostu należą. To nie jest żadna jałmużna, tylko uczciwa rekompensata za lata ciężkiej pracy. Jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości czy pytania, koniecznie zostawcie je w komentarzach pod tym filmem. Postaramy się odpowiedzieć na wszystkie i wyjaśnić wszelkie niejasności. Pamiętajcie też, że w opisie pod filmem znajdziecie linki do oficjalnych stron ZUS, gdzie możecie znaleźć więcej szczegółowych informacji. Na koniec chcemy Was prosić o jedno. Przekażcie te informacje dalej. Podzielcie się tym filmem z rodziną, znajomymi, sąsiadami, z każdym, kto może kwalifikować się do tego programu. Nie pozwólmy, żeby ktokolwiek stracił szansę na te dodatkowe pieniądze tylko dlatego, że nie wiedział o takiej możliwości. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, nie zapomnijcie kliknąć w przycisk Lubię to i zasubskrybować nasz kanał. Dzięki temu będziecie na bieżąco z kolejnymi ważnymi informacjami, które mogą mieć wpływ na Wasze finanse. Włączcie też dzwonek, żeby nie przegapić żadnych aktualizacji w tej sprawie. To już wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie, macie czas tylko do końca października 2025, więc nie zwlekajcie z działaniem. Trzymamy za Was kciuki i życzymy powodzenia w uzyskaniu tych dodatkowych świadczeń. Do zobaczenia w kolejnym materiale.